A więc tak, zaraz pokażę Wam um, maszynę Turinga, a dokładniej zajmiemy się zadaniem, w którym będziemy wpisywać słowo wspak. Słowo, tudzież po prostu um, jakieś symbole. No i tutaj narysuję sobie taśmę. Mamy tutaj jakieś symbole, na przykład A B C. Są to nasze symbole wejściowe, czyli stąd będziemy je sczytywać. Tu mamy separator. Tu mamy różne symbole wyjściowe, no i puste kratki, puste miejsca. No i teraz um, właśnie um, zajmiemy się um, wpisywaniem naszego słowa wspak. Więc zaczynamy sobie zawsze, w przypadku akurat, gdy chcemy wpisać jakieś słowo czy jakieś symbole w wspak, musimy zacząć analizować te nasze symbole wejściowe od ostatniego symbolu. Czyli tak naprawdę nasza głowica jest tutaj nad tym C. Um, tak właśnie będziemy robić. Będziemy najpierw zajmować się tym C. W przypadku innego zadania, na przykład, które pokazywałam tutaj w innym filmiku, gdzie podwajaliśmy symbole, wpisywaliśmy je zgodnie z tą kolejnością, więc zaczynaliśmy od A. Natomiast w przypadku, gdy chcemy te symbole zapisać sobie w wspak, no to musimy zacząć od ostatniego symbolu, w tym przypadku od C. No i co teraz będziemy robić? Głowica jest nad literką C. Możemy sobie zacząć od stanu Q zero, czyli stanu początkowego. No i co właściwie będziemy robić? Będziemy sobie na samym początku sobie sczytujemy to C, zostawiamy pustą kratkę i idziemy w prawo. Jak widzicie, tu jest symbol C, czyli sczytaliśmy C, zostawiliśmy pustą kratkę i idziemy w prawo.
W tym momencie dochodzimy do stanu Q jeden. Co jest istotne, w tym momencie musimy przejść przez wszystkie symbole pomiędzy C a pomiędzy separatorem. Na rysunku nie widać tego, że są tu różne symbole, ale tak naprawdę rysunek ten jest tylko pomocniczy. Zawsze pomiędzy separatorem a pomiędzy mm, tymi właśnie y, symbolami może być tak naprawdę dowolna ilość symboli. Tak więc mijamy te symbole za pomocą pętelki i idziemy w prawo w kierunku separatora. W tym momencie właśnie mm, doszliśmy do separatora. Tak więc zapisujemy, przechodzimy przez pustą kratkę, zostawiamy pustą kratkę i idziemy dalej w prawo. Co będziemy robić teraz? W tym momencie mm, dochodzimy do stanu Q dwa. No i co teraz właściwie robimy? Jak widzicie, tutaj pomiędzy separatorem a pomiędzy pierwszą pustą kratką mogą być również różne symbole. No i w tym momencie również omijamy je za pomocą pętelki. I idziemy w prawo. Minęliśmy już wszystkie te symbole. Tak więc w końcu udaje nam się znaleźć pierwszą pustą kratkę. Znajdujemy tą pierwszą pustą kratkę. Zapisujemy w niej oczywiście mm, literkę C i w tym momencie, już właśnie w tym momencie zmieniamy kierunek na lewo. Dlaczego nie idziemy teraz na przykład dalej w prawo? <clears throat> No, jakbyśmy na przykład um, chcieli, um, um, w sytuacji, gdybyśmy chcieli na przykład podwójnie zapisać te symbole, no to w takiej sytuacji właśnie um, wtedy trzeba jeszcze iść w, jeszcze raz w prawo, no i dopiero zapisać ten symbol. No i tak, abyśmy mieli go zapisanego dwukrotnie po prostu. Czyli, czyli jak mamy tutaj raz wpisane C, w sytuacji gdybyśmy mieli zapisać je dwukrotnie, to musielibyśmy jeszcze raz zmienić stan i jeszcze raz wpisać C i dopiero zmienić kierunek na lewy. Ale w tej sytuacji, jako że my mamy jedynie mm, napisać słowo wspak i napisać to um, słowo jed-, jeden raz, no to zapisaliśmy raz literkę C i od razu po tym możemy zmienić kierunek na lewy, ponieważ tak naprawdę wykonaliśmy już swoje zadania.
No i teraz następuje zmiana stanu. Jesteśmy w stanie Q trzy, więc w tym momencie zapisaliśmy już naszą literkę C, więc możemy się wracać. Wracamy się tak samo, jak szliśmy w kierunku pustej kratki. Także musimy przejść przez wszystkie symbole pomiędzy tym C, które wpisaliśmy, a separatorem. Musimy pamiętać, żeby tym razem w pętelce wpisać literkę L, jako że idziemy już w lewo. Wracamy. Przeszliśmy przez wszystkie te symbole pomiędzy pustą kratką, gdzie już zapisaliśmy C, oraz separatorem. No i w tym momencie przechodzimy przez separator. I idziemy w lewo. Dochodzimy do stanu Q cztery, po tym jak już przeszliśmy separator. No i teraz musimy przejść również przez, tak jak już powiedziałam na początku, tu pomiędzy C a pomiędzy separatorem mogą być tak naprawdę różne symbole. No i my musimy również przez te symbole przejść za pomocą pętelki. I idziemy w lewo. Co istotne, <clears throat> teraz właśnie będzie też istotny krok w tymże zadaniu, ponieważ ze stanu, no, przeszliśmy przez separator, później przeszliśmy przez wszystkie te symbole, no i teraz dochodzimy do C. Z tym, że co teraz jest istotne tak naprawdę, to właśnie tak naprawdę tego C tutaj nie ma, ponieważ już je pobraliśmy. Pobraliśmy je stąd, żeby zapisać je tutaj. No i teraz musimy, więc spotykamy pustą kratkę, wpisujemy w tą kratkę C i idziemy dalej w lewo. Jak dobrze widzicie, jeśli oglądaliście filmik z podwajaniem symboli w maszynie Turinga, to również tutaj y, robi się to nieco inaczej. Dlaczego tutaj robimy w ten sposób to? Ponieważ nasza maszyna musi się zająć kolejnymi symbolami, czyli B i A. No dlatego właśnie musimy iść w lewo, bo, bo maszyna by po prostu nie wiedziała, że ma iść dalej, jeśli nie zapisalibyśmy C. Jeśli tutaj byłaby pusta kratka, pusta kratka, pusta kratka, To, dla, to w takim przypadku maszyna by nie wiedziała, że ma iść dalej, ponieważ uznawałaby, że są tam już same puste kratki. Że w momencie, gdy już natrafiła na pustą kratkę, dalej są już same puste kratki. A to, że wpisujemy C, jest znak na to, że dalej mogą być kolejne literki i maszyna może iść w lewo, żeby właśnie dalej sobie te literki um, sprawdzać i pobierać. Więc w tym momencie już um, zajęliśmy się całym C. No i możemy spokojnie już przejść do B. Um, Także um, nasza głowica jest tym razem nad literką B. Pobieramy sobie literkę B, zostawiamy pustą kratkę, idziemy w prawo. Do stanu, jak dobrze widzicie, Q pięć, jest kolejny stan. No i w tym momencie y, widzimy, że, y, że również musimy przeskoczyć przez wszystkie symbole. Idziemy w prawo. Przeskoczyliśmy przez wszystkie symbole. Przechodzimy przez separator. W prawo. Do stanu Q sześć. W tym momencie y, musimy przeskoczyć wszystkie symbole między separatorem a między pierwszą pustą kratką. Przeszliśmy przez te wszystkie symbole między separatorem a między pierwszą pustą kratką. Znajdujemy tą pustą kratkę, więc zapisujemy pustą kratkę. Zapisujemy w niej literkę B, bo o to nam teraz chodzi. No i e, zmieniamy kierunek na lewy, ponieważ wykonaliśmy już to, co mieliśmy, jeśli chodzi o literkę B. No, jesteśmy teraz tutaj. E, no i musimy oczywiście się cofać. I co ciekawe, nie możemy w tym przypadku iść na skróty. Musimy iść stopniowo, po to, żebyśmy mogli sobie przejść właśnie do, już do tego konkretnego stanu, z którego wróciliśmy. My musimy dojść konkretnie do tej pustej kratki, gdzie, skąd pobraliśmy naszą, nasze B. I właśnie z tego względu nie idziemy tutaj na skróty, tylko idziemy po kolei. Także po tym, jak zapisaliśmy już tutaj to B, to przeskakujemy przez wszystkie symbole. Idziemy w lewo. Przeskoczyliśmy już przez wszystkie symbole, przechodzimy przez separator.
Um, tutaj właśnie um, przeszliśmy przez ten separator teraz. Teraz musimy przeskoczyć przez wszystkie symbole z powrotem pomiędzy separatorem a pomiędzy literką B. Czyli jesteśmy w stanie Q osiem i przeskakujemy te symbole. No właśnie, przeskoczyliśmy te symbole i naszym ostatnim etapem, jeśli chodzi o literkę B, jest to, że doszliśmy do pustej kratki, gdzie wcześniej była literka B. Zapisujemy z powrotem tą literkę B w tej kratce i idziemy w lewo. Dalej w lewo, ponieważ chcemy dalej przejść do literki A. A y, właśnie y, musieliśmy tu zapisać B po to, żeby maszyna wiedziała, że może iść w lewo, jak już wiecie. No i teraz zajmiemy się ostatnią już y, literką A. Y, więc nasza głowica y, znajduje się teraz nad literką A. Tak więc pobieramy A, stąd zostawiamy pustą kratkę, bo pobraliśmy już A i idziemy w prawo do stanu Q dziewięć. W tym momencie mm, przeskakujemy przez wszystkie symbole pomiędzy A a separatorem. I idziemy również w prawo, ponieważ ym, idziemy w kierunku pierwszej pustej kratki. Przeskoczyliśmy przez wszystkie te symbole między A a separatorem, więc przechodzimy przez separator. Pusta kratka, pusta kratka w prawo. Właśnie tak. No i zmieniamy stan na stan Q dziesięć. Teraz przechodzimy również przez wszystkie tutaj symbole, które są, dowolna ich ilość jest tutaj, między separatorem a pierwszą pustą kratką. Dokładnie tak. No i w tym momencie, gdy już przeszliśmy przez wszystkie te symbole, w końcu udaje nam się znaleźć pierwszą pustą kratkę. Więc znajdujemy pustą kratkę, zapisujemy w niej literkę, mm, literkę A. No i w tym momencie już zmieniamy kierunek na lewo, ponieważ zrobiliśmy to, co mieliśmy, zapisaliśmy A. No i właściwie o to chodziło. No ale jedynie co teraz musimy zrobić, to musimy po prostu wrócić stąd.
Także przechodzimy do stanu Q jedenaście. Jak w przypadku wcześniejszych literek, wrócić w tym zadaniu możemy jedynie pełną drogą, że tak powiem. Nie możemy tego zrobić na skróty. Tak więc, gdy już zapisaliśmy właśnie sobie to A i zmieniliśmy kierunek, to przeskakujemy tutaj przez wszystkie symbole pomiędzy tym A, które wpisaliśmy, a separatorem. I idziemy w lewo. W tym momencie, gdy już doszliśmy do separatora, przechodzimy przez separator. Pusta kratka, pusta kratka w lewo. Zmieniamy stan na Q dwanaście. No i musimy również przejść tutaj przez wszystkie symbole między separatorem a pustym miejscem, yy, gdzie powinno się znajdować A. No i tutaj naszym etapem teraźniejszym będzie właśnie to, co robiliśmy, kończąc jakby każdą z tych dużych pętli, czyli dochodzimy do, z powrotem do stanu Q zero. No i wpisujemy tutaj oczywiście to, że znaleźliśmy tą pustą kratkę, wpisaliśmy w nią literkę A oraz idziemy w lewo. A czemu to robimy? Czemu jeszcze teraz idziemy w lewo? Musimy to zrobić po to, żeby maszyna mogła sobie sprawdzić, czy dalej są również jakieś symbole, ponieważ tak naprawdę mm, mogą być dalej mm, kolejne y, symbole. I mimo że my jakby wiemy, że w naszym zadaniu jest tylko A B C, to maszyna tego świadoma nie jest i tak naprawdę no, musi iść w lewo, żeby sprawdzić, czy, czy są tam dalej jakieś symbole, bo, bo mogą być, a może ich nie być po prostu. I ostatnim naszym etapem końcowym będzie tutaj narysowanie od Q zero do stanu Q trzynaście strzałki. No i tutaj wpisujemy pustą kratkę i właśnie taki symbol. To oznacza, że, że po prostu, tylko to powinno być w podwójnej pętli, że nasza maszyna kończy pracę. Stan Q trzynaście jest stanem końcowym, a no i, no i właściwie to by było na tyle.
Dziękuję za uwagę.